NASA wysłała na Księżyc elitarnych pilotów myśliwców, ale podczas ostatniej misji zaryzykowali wszystko dla jednego cywila z młotkiem w ręku. Przez lata program Apollo był domeną Space Cowboys, czyli elitarnych pilotów testowych z nerwami ze stali. Ale w 72 roku, podczas ostatniej misji na Księżyc, NASA zrobiła coś niesłychanego. Wsadzili w rakiecie faceta, który nie był żołnierzem, nie był pilotem, a geologiem z Harvardu. Poznajcie Harrisona Jacka Schmidta. Podczas gdy jego koledzy trenowali manewry bojowe, to on spędzał lata na pustyniach, analizując formacje skalne. Ale NASA wiedziała jedno. Piloci potrafią wylądować na Księżycu, ale tylko geolog zrozumie, co tam właściwie widzi. Grudzień 72. Misja Apollo 17. Schmidt ląduje na Księżycu. Nagle podczas spaceru w głośnikach w Houston słychać ekscytację.
There is orange soil.
Dla laika to tylko kolor. Dla Schmidta to dowód na gigantyczne erupcje wulkaniczne sprzed miliardów lat, które zmieniły nasze rozumienie ewolucji Księżyca. Mało kto wie, że Schmidt był tak pochłonięty pracą, że nabawił się pierwszej w historii pozaziemskiej alergii. Wdychając pył księżycowy wewnątrz modułu, dostał silnego kataru siennego. A dziś, gdy wracamy tam z programem Artemis, naukowcy są priorytetem, nie dodatkiem.
Jack Schmitt having a few problems.